Moi drodzy, czas na prognozę dwudniową i w tej dwudniówce mamy właśnie te wysokie temperatury, ten duży upał. Dziękuję mojemu tutaj widzowi, który mi zwrócił uwagę, że ostatnio przy słowie upał używam słowa silny ciągle, co nie jest odpowiednim słowem, bo powinien być duży upał, więc tak, duży upał i tak, chwilowy upał. Ja jestem tego świadom, natomiast upał to jest upał. Temperatury powyżej 35-36 stopni Celsjusza, które mogą być dla niektórych osób niebezpieczne i warto na to zwrócić uwagę. Moi drodzy, co my mamy i jak ta sytuacja będzie wyglądała właśnie drugiego i trzeciego, czyli w te dwa dni, kiedy te temperatury nam bardzo mocno wzrosną. Przede wszystkim wyż azorski cały czas znajdować się będzie nad Azorami, jak jego nazwa tutaj wskazuje, i będzie tutaj wpływał na pogodę przede wszystkim na Wyspach Brytyjskich, no i niekoniecznie w Hiszpanii, ponieważ tu cały czas będziemy mieli niż. Ten niż będzie pomagał w napływie tych cały czas gorących mas powietrza w kierunku północnym. Będziemy mieli wyż nad Alpami, będziemy mieli wyż nad Polską, który będzie powolutku przemieszczał się w stronę wschodnich rubieży kraju właśnie w środę. Będziemy mieli niż, który będzie znajdował się nad Danią chociażby. No i to wszystko będzie powodowało, że pogoda będzie naprawdę interesująca i naprawdę będzie ciekawa. Zacznijmy od temperatur. Co tutaj się będzie działo? Otóż napływ gorących mas powietrza z południa jest oczywiście faktem. Tutaj na wysokości 850 hektopaskali możemy jasno zauważyć, w którym kierunku przede wszystkim te gorące masy powietrza będą się przemieszczały i widać tutaj doskonale, że rdzeń tych gorących mas powietrza będzie przemieszczał się do Hiszpanii, ale też do Francji, do Niemiec i do Polski Zachodniej. Dlatego właśnie drugiego, przepraszam, w środę Polska Zachodnia przede wszystkim będzie z tymi wysokimi temperaturami. I cały czas obserwujemy też napływ chłodnych mas powietrza, które w tym momencie do nas nie docierają, ale na które warto zwrócić uwagę, ponieważ z zachodu to chłodne powietrze będzie wędrowało sobie powoli w naszym kierunku. Będziemy mieli chłodny front atmosferyczny, ale w środę oczywiście on na pogodę w Polsce wpływać nie będzie. Zobaczcie, jak wyglądają temperatury na wysokości 2 metrów prognozowane. Hiszpania, Portugalia, również Francja i Niemcy z bardzo wysokimi wartościami powyżej 34-35 stopni Celsjusza. Polska zachodnia również, Polska wschodnia jeszcze nie. Porywy wiatru słabe, będziemy w słabogradientowym przepływie powietrza, generalnie mało co się będzie działo, bo będzie po prostu nad nami wyż. I generalnie to wszystko jeszcze dodatkowo będzie powodować napływ chłodnych, znaczy napływ, znaczy inaczej, wzrosty temperatur. To będzie powodowało jeszcze bardziej większe wzrosty temperatur. Przejdźmy zatem już bezpośrednio do tego, co będzie działo się Co będzie działo się w środę. Tu jeszcze mamy jedną mapkę, na której widzimy pole geopotencjału na wysokości 500 hektopaskali i widzimy tą falę, która tutaj zaczyna obejmować Polskę, więc my jesteśmy tutaj idealnie przy wejściu właśnie tych wysokich temperatur. Jeśli chodzi o pogodę, w środę będziemy mieli bezchmurne niebo praktycznie przez cały dzień i tutaj pogoda niewiele pod tym kątem się zmieni. W godzinach nocnych bardzo podobnie, chociaż nad ranem do województw północno-zachodnich zacznie zbliżać się chłodny front atmosferyczny, ale to dopiero nad ranem w czwartek. Temperatury w środę bardzo szybko wzrosną, powyżej 30 stopni Celsjusza już około godziny 10-11. Około godziny 13-14 kolejne coraz mocniejsze wzrosty po najnowszych aktualizacjach 34 do 35 stopni Celsjusza w województwach zachodnich, 32 stopnie Celsjusza województwo dolnośląskie, województwo wielkopolskie, województwo zachodniopomorskie, 30 do centrum kraju, 28-29 w Polsce Wschodniej, tamte temperatury będą najniższe. W związku z tym rozrysowałem informację dotyczącą właśnie upalnych temperatur, temperatur powyżej 30 stopni Celsjusza. No i tak jak mówiłem, Polska centralna, po części Polska zachodnia od 30 do 32 stopni Celsjusza, ale województwo zachodniopomorskie, lubuskie i dolnośląskie, te pierwsze i ostatnie województwo, zachodnia część 33, 34, w województwie lubuskim nawet do 36 stopni Celsjusza. To bardzo wysoka temperatura. Warto tutaj zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, na wilgotność. Na szczęście wilgotność nie będzie duża, bo na obszarze najwyższych temperatur od 20 do 30% wilgotności, na obszarze, gdzie będą temperatury upalne, od 20, 30 do lokalnie 40% wilgotności, więc ta wilgotność nie będzie bardzo mocno wpływała na tą sytuację, czyli tutaj nie będzie bardzo mocno powodowało, że będziemy czuć się źle. W godzinach wieczornych spadki temperatur, ale oczywiście noc tropikalna jak najbardziej w Polsce zachodniej do godzin, słuchajcie, porannych przed frontem atmosferycznym 22-24 stopnie Celsjusza cały czas do godzin porannych w województwach zachodnich, a więc tutaj przede wszystkim województwo lubuskie, województwo dolnośląskie. Będziemy mieli noc tropikalną, więc temperatury tutaj będą przekraczały 20 stopni Celsjusza. Na wybrzeżu w okolicach Gdańsku również 20 stopni Celsjusza jak najbardziej jest możliwe i ta sytuacja będzie tutaj utrzymywała się nam do godzin porannych. Wiatr na szczęście słaby i to jest dobra informacja. Tu mamy co prawda wilgotność, ale przejdźmy do wiatru.
Wiatr słaby do 20, 25 bądź 30 km maksymalnie. No i ta sytuacja będzie utrzymywała się również w nocy. Tam, gdzie będzie przemieszczał się front atmosferyczny, będą trochę silniejsze porywy wiatru, ale do 40-45 km na godzinę na krańcach północno-zachodnich. Czwartek to oczywiście pewne zmiany. Przede wszystkim wyż przemieszczać się będzie bardziej w kierunku już Europy niż stacjonować będzie nad Hiszpanią. Wyż z nad Polski południowo-wschodniej powoli będzie oddalać się w kierunku Rumunii i będziemy mieli niż, który zacznie coraz mocniej dominować nad Morzem Bałtyckim. No i przed nami oczywiście zmiana cyrkulacji powietrza, na co musimy zwrócić uwagę. Ta cyrkulacja jeszcze tutaj będzie powodowała napływ gorących mas powietrza, ale od zachodu będzie już napływać chłodniejsze powietrze. A więc tak, gorące masy powietrza będą docierały, co prawda do Europy, ale już Europy Południowej, również do Polski. Na początku Polski Zachodniej, Centralnej i Wschodniej, ale potem już do Polski Wschodniej, z racji tego, że z północy zacznie spływać chłodniejsze powietrze. Tak jak na poprzednich rysunkach Wam pokazywałem, że ten wyż azorski będzie tutaj od zachodu to powietrze chłodniejsze również kierował w stronę Europy Środkowej. No i tutaj będziemy mieli front atmosferyczny, który coraz bardziej będzie nam te wysokie temperatury wypierał poza nasze granice wschodnie. To widać chociażby znów na temperaturach na wysokości, no, czy tutaj tak na temperaturach na wysokości 2 metrów nad ziemią, gdzie przed frontem atmosferycznym będziemy mieli naprawdę konkretne upały, a za frontem atmosferycznym zdecydowanie niższe temperatury. Czy pojawią się burze? Oczywiście sobie zaraz to sprawdzimy. Pojawią się silniejsze porywy wiatru nad Morzem Bałtyckim, również nad polskim wybrzeżem. No i cóż, mamy te informacje, więc czas najwyższy przejść już bezpośrednio do Polski. Tak jak wspominałem, ta fala górna będzie w kolejnych godzinach przemieszczała się coraz bardziej w kierunku wschodnim, powoli kładąc się niejako tutaj nad Ukrainą, więc widzimy tutaj, że mamy chłodniejsze powietrze. Więc przechodzimy, moi drodzy, już bezpośrednio do Polski, ale zanim to, to jeszcze chwila dla naszego sponsora. Tym razem jest to marka ETA, producent solidnego AGD. No i korzystając z tej sytuacji, że mamy bardzo wysokie temperatury, zapraszam na stronę naszego właśnie partnera. Tam możecie znaleźć klimatyzery, możecie znaleźć wentylatory, które no, pomogą Wam po prostu przy tych upalnych temperaturach. Z naszym kodem jest taniej. Wszystkie linki są w opisie, a może znajdziecie coś innego, również warto wtedy kupić. Wspieracie tym samym nasz kanał, rozwój naszego kanału, więc coś dla Was, coś dla nas.
Przechodzimy z powrotem do pogody i mamy czwartek. W czwartek przed frontem atmosferycznym wysokie temperatury i bezchmurne niebo. Jednym słowem lampa. Front atmosferyczny będzie wędrował z zachodu w kierunku wschodnim i do południa powinien obejmować obszar od Gdańska po Chojnice, Poznań, Zieloną Górę. Będzie przynosił przede wszystkim opady deszczu. Co do burz sprawa do końca nie jest jasna. W godzinach popołudniowych jednak, według wyliczeń najnowszych, burze zaczną się pojawiać na czele frontu atmosferycznego, ale znów nie wszędzie. W godzinach wieczornych przede wszystkim Dolny Śląsk, no i strefa frontu będzie rozciągać się około godziny 18-19 od województwa podlaskiego po województwo dolnośląskie. Do wieczora ta strefa będzie już obejmować województwa południowe, no i tam przede wszystkim zachmurzenie, opady i lokalne burze. Temperatury po bardzo gorącej nocy w Polsce południowo-zachodniej, gdzie temperatury nie spadną poniżej 22-23 stopni Celsjusza. Znów bardzo szybki wzrost temperatur, 30 stopni Celsjusza zostanie przekroczony już około godziny 9 rano, więc to bardzo wczesna godzina. Około godziny 12, 13, 32, 34 stopnie Celsjusza w Polsce centralnej. Około godziny 14, 34 do 36 stopni Celsjusza przed frontem atmosferycznym. No i takie będzie wypieranie tych mas powietrza. A więc biorąc pod uwagę te przemieszczanie się tych gorących mas powietrza, musimy tutaj ogarnąć właśnie ostrzeżenia. Zobaczcie, z racji tego, że ten front będzie wypierał te gorące masy powietrza, no to generalnie tam, gdzie było jeszcze 30 stopni Celsjusza w godzinach przedpołudniowych, zrobi się 23-24, a przed frontem atmosferycznym gwałtownie temperatury wzrosną do 34, 35, 36 stopni Celsjusza. Do godzin wieczornych 30 powinny być jeszcze na południowym wschodzie, a już potem oczywiście osłabienie tego upału i spadek tych temperatur. No i tutaj, no cóż, mniej więcej przygotowałem takie wstępne ostrzeżenie, a więc tak, obszar, gdzie będzie 30 i powyżej 30 stopni Celsjusza jest zaznaczony kolorem białym, natomiast na obszarze koloru pomarańczowego te temperatury przed frontem atmosferycznym wzrosną nam do 34, 35 bądź 36 stopni Celsjusza. Za tym oczywiście chłodny front atmosferyczny i temperatury od 18, przepraszam, do 19 bądź 20 stopni Celsjusza. W nocy już ochłodzenie, chociaż nadal w województwach południowo-wschodnich 19 do 20 stopni Celsjusza, podczas gdy na północy zdecydowanie chłodniej od 7 do 10 stopni Celsjusza. Sprawdźmy jeszcze sobie model Icon do późnych godzin nocnych. Tak, nad ranem wyparcie tych ciepłych mas powietrza jeszcze na południu 16-18, na północy 10 do 12 stopni Celsjusza, więc tam po prostu będzie zdecydowanie chłodniej. Zostają nam jeszcze tak, wilgotność, która jest tutaj istotna dla tego dnia, więc w przypadku czwartku sprawdzimy sobie wilgotność, ja ją sobie przeładuję i tak, mamy wilgotność, która będzie nam W nocy jeszcze dosyć wysoka, w dzień będzie wzrastała przed frontem atmosferycznym. No i mamy tutaj upał, gdzie będzie największy. Zobaczmy. Widzimy, że w godzinach popołudniowych, szczególnie tam, gdzie temperatury będą osiągały 30-32 stopnie Celsjusza, wilgotność zacznie wzrastać do 50 bądź 60%, a to będzie oznaczało, że zrobi się parno przed tym frontem atmosferycznym. Natomiast tutaj, gdzie będziemy mieli 35-36, nadal ta wilgotność będzie mała, więc wydaje się, że tam po prostu będzie to łatwiej przetrzymać. Porywy wiatru? No cóż, przed frontem atmosferycznym i na froncie atmosferycznym od 40 do 50 km na godzinę, lokalnie do 60 bądź 70, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych, na pozostałym obszarze od 20 do 30 km na godzinę. Przed nami naprawdę interesujący okres w pogodzie i widzimy się w kolejnych materiałach. Zapraszam do subskrypcji kanału i polecania go znajomym. Cześć!